Tadeusz Oszubski, Zaświatowe Biuro Śledcze, fragment. Rudowłosa zatrzymała się przed Beatą, zmierzyła ją czujnym spojrzeniem. O, Malwinka! Powitała przyjaciółkę zdziwiona Kowalska. Mówiłaś, że zrobisz małe zakupy i pójdziesz do domu. Malwina pochyliła głowę, wlepiła swoje zielone oczy w Beatę. W tym spojrzeniu było coś, co Kowalskiej się nie spodobało. Obywatelka Beata? Spytała rudowłosa dziwnie niskim głosem. Kowalska Beata? Malwinko, co tobie? Przestraszyła się Kowalska. Przysłali mnie ci z góry, Zaświatowe Biuro Śledcze. Inspektor Szerszeń jestem. Przedstawiła się Malwinka, która Malwinką była już tylko z wyglądu. Skinęła przy tym głową po wojskowemu i również w stylu militarnym trzasnęła wysokimi obcasami, co te z trudem wytrzymały. O matko! Krzyknęła Beata. Nie mogli pana przysłać inaczej? To nie moja decyzja, stwierdziła oschłym tonem Malwinka, a raczej tkwiący w niej inspektor Szerszeń. Ci z góry stwierdzili, że między paniami jest więź emocjonalna, co ma ułatwić współpracę. Takie tam psychologiczne ble, ble, ble. Rozumiem, ale żeby Malwinkę opętać duchem SBK? Tylko bez osobistych wycieczek, fuknął Szerszeń w ciele Malwinki. Ja nie komentuję tego, że obywatelka wysztafirowała się na fioletowo, jak nie przymierzając biskup Boże Ciało. Sprawę postawię jasno, obywatelko Beato. Mnie wcielenie w to ciało też się nie podoba. Ja jestem stara szkoła, obywatelko. Lampa w oczy, książką telefoniczną w łeb. Śledztwo idzie wtedy jak z płatka, a teraz będę musiał uważać, żeby lakieru na paznokciach mojemu nośnikowi nie zarysować. Tak czy tak, Malwince to się nie spodoba. Poświęca się dla wyższych celów, oświadczył Szerszeń z emfazą. Dla ojczyzny i tak dalej. O, przypomniałem sobie, można powiedzieć, że pani przyjaciółka złożyła swe ciało na ołtarzu odwiecznej walki dobra ze złem. Niezła formułka, co? Jak już będzie po wszystkim, to niech jej pani przekaże od Zaświatowego Biura Śledczego wyrazy wdzięczności i inne okolicznościowe ble, ble, ble.
Zaświatowe Biuro Śledcze. Powieść bogato ilustrowana z 75 ilustracjami autorstwa Arkadiusza Siejdy. Powieść humorystyczna, powieść kryminalna, powieść ezoteryczna, powieść grozy, nawet powieść romansowa, wydana nakładem wydawnictwa Wydawca Arkadiusz Siejda z Kalinowa. Zapraszam do lektury. Nazywam się Tadeusz Oszubski, jestem autorem Zaświatowego Biura Śledczego.